Taki dzień świetnie być Spider-Manem. Z czym do ludzi? Prędzej czy później mój pech i tak da o sobie znać. Kto to będzie w wszechświecie? Zielony Goblin? Mysterio? Octopus? Venom?
Klonujesz symbionta? Czyś ty oszalał, Osborn? Nie jesteś w stanie nad nim zapanować!
O co chodzi? Czyżbyś nie potrafił poznać się na geniuszu?
Jesteś małostkowym głupcem, Oktawiusie. Raz na zawsze wykończymy tarczę. Z tobą czy bez ciebie?
Przez twoją lekkomyślność!
Nieważne. Pomoc ze strony Misteria i Venoma spokojnie mi wystarczy. Nie sięgaj po to, co nie twoje, goblinie. Jak dojdę do siebie, zapłacisz mi za to.
Mam za nim gonić?
Puść go, Mysterio. Kiedy sklonuję symbiont Venoma, będziemy mieć wystarczającą pomoc. Wiesz, Mysterio, całkiem miło się pracuje z kimś, kto ma wiarę w mój plan.
Wystarczyło dobrze zapłacić, drogi Gopciu.
Tarcza, tu biały tygrys. Dajcie wsparcie. Zielony goblin coś kombinuje.
Niespodzianka, już tu jestem.
Przyjdź tu i zatrzymaj zielonego goblina, zanim zrealizuje swój plan. Ja sprawdzę laboratorium. Tarcza twierdzi, że są tam uwięzieni ludzie.
Nie możemy się spotkać w przyjemniejszej sytuacji? Na zakupach albo w kinie.
Mysterio, pokaż mi, że słusznie cię zatrudniłem.
Z przyjemnością, Gopciu. Dajemy gazu!
Gratulacje! Ta figurka postaci Disney Infinity jest teraz połączona z twoim profilem.
Jak będzie po twój mózg zmieni się w galaretkę.
Galaretka.
Życzę wspaniałej zabawy. To była tylko próbka moich możliwości. Szykuj się na kompletną masakrę zmysłów. Matka cię nie ostrzegła, że przyjdzie kiedyś taki dzień?
Superbohaterowie <laughs> nigdy się nie nauczą. To tylko wierzchołek góry lodowej.
Mysterio, zaczynam myśleć, że za ciebie przepłaciłem.
Masz to, czego chciałeś, a ja odwróciłem uwagę tych gamoni. Dokładnie jak kazałeś, kopciu.
Myślałam, że już będziesz mieć ich wszystkich w garści, ale widocznie się pomyliłam. Ruszam za Zielonym Goblinem i Misteriem. Ty zostań tutaj i pomóż naukowcom uwięzionym w laboratorium.
Przewodnik misji wskazuje kierunek i odległość do następnego celu misji. Radar pokazuje, co jest wokół ciebie. Żółtymi kropkami oznaczone są cele misji. Na radarze znajdziesz także zleceniodawców, wrogów i godne uwagi przedmioty.
Ci naukowcy nie ruszą się podczas natarcia symbiontów. Załatw je i oczyść drogę.
Prędko tego nie zapomnisz.
Znajdź tych naukowców.
Nie wiadomo, na co możesz trafić, więc uważaj na siebie. Będzie super, jeśli kiedyś się zdecydujesz znaleźć uwięzionych naukowców. Zgrabnym zmysłem albo chłopskim rozumem, byle tylko to załatwić. Tam są ludzie, musisz się do nich dostać. Kto wie, co im grozi. Kieruj się radarem i zachowaj ostrożność.
Co się dzieje?